Jesteśmy dalej w Dar es Salaam i tu chłopaki śpiewają.
Na kama nilifosi mikuwa na wewe, I'm sorry. Mwambie huyo beka asongeshe bori.
Zigida. No i jedziemy na dworzec, jedziemy na dworzec. No i druga klasa nas czeka w pociągu. Zobaczymy. Ciekawe jest to, że obczailiśmy listę pasażerów. Zresztą zrobiłeś zdjęcie, możemy zobaczyć, jakie mają miejsca i kto tam siedzi. Widziałem jakichś Włochów, widziałem ludzi z Europy, Szwajcarów.
Szwajcarów.
Dosyć dużo obcokrajowców podróżuje tym pociągiem, bo to chyba taka jest główna atrakcja turystyczna w kraju, poza oczywiście Kilimandżaro. No i co? I na śniadanko nam tu przynieśli zupkę gulaszową. Jest łyżka, można jeść, papryczka ostra, limonka, to ciasto i to się napchamy spokojnie, tak że do pociągu nam wystarczy. To jest różnica między tuk-tukiem a samochodem, że tuk-tuk zapieprza chodnikiem, samochody stoją w korku. Druga różnica, że jest chłodno i wieje, więc jest naprawdę przyjemnie. O, i teraz jak trzeba, to się wbije na ulicę i za chwilę zaraz znowu pociągnie chodnikiem. I tak non stop. Ważne jest to, że z tyłu masz dużo miejsca na dwa plecaki. No i tutaj jeszcze mamy wodę mineralną na podróż i drugą torbę pełną żarcia. Zostało jakieś sześć kilometrów do dworca. No i przed nami nowy kraj, nowe przygody. Będzie fajnie. Stoimy w korku w centrum miasta, a tu gość kury wiezie w cysternie. Kurde, on je po prostu wozi i zjada podczas jazdy. Bo to często są kierowcy, którzy bardzo długie dystanse robią. No i tak było, że pamiętam, jak wtedy wpadł do rowu ten tir i staliśmy, to oni kupili kurę, zabili i oskubali. A teraz, tylko że to jest centrum pięciomilionowego miasta, ale gość normalnie ma kurę, on je karmi, ma wodę, daje im pić, no i ma w sumie jajka, a i mięso. To jest zarąbisty pomysł. No zobacz, kurnik na cysternie. Różne rzeczy w Afryce widziałem. Myślałem, że mnie już nic nie zadziwi, ale to mnie po prostu zafascynowało. Afryka jest niesamowita, tutaj ludzie naprawdę potrafią kombinować. To w Europie tego nie ma. I co, wpadamy na stację po całym dniu i spotykamy Jamesa z U K a?
Jambo, how are you doing?
<laughs> Yeah, really nice to meet you.
Yes.
I James dał nam złą wiadomość, a może dobrą, że pociąg jest spóźniony jedną dobę, a może i więcej, nie wiemy. No i w ogóle jest wesoło, ale co robi James? James podróżuje przez pół Afryki, from U-, U-, Uganda, Rwanda?
Uh, Rwanda, Uganda, Kenya, through Tanzania, and I go down to Malawi, Mozambique, all the way to Cape Town.
Wow, <laughs> so amazing man! Tym rowerem ma kask, ma porządne buty, nogi zorane i jedzie chłop przez pół Afryki, kurczę, rowerem sam. I po prostu on teraz robi sobie tylko przejażdżkę pociągiem, bo to jest właśnie podobno fajne. No i co, wpada rano na dworzec, a ludzie mu mówią, nie ma pociągu, nie będzie pociągu, a kiedy będzie? Będzie kiedy będzie. No i co? Kolejny dzień w Dar es Salaam.
Nie ma pociągu i nie wiadomo, czy jutro będzie. Afryka. Znaleźliśmy jakiś najtańszy hostel. Warunki... Wow, aż skóra cierpnie. To jest koło jakiejś misji katolickiej. I jesteśmy nad morzem w porcie, nie wiem jak to nazwać. Mega wypasiona dzielnica. Takie budynki, takie, takie. Wypas, jak nie Afryka. Zupełnie to inaczej wygląda niż do tej pory. No i jakbyśmy tu wzięli hotel, to byśmy zabulili dziesięć razy tyle, ale warunki byłyby europejskie. A my mamy hostelik za dwadzieścia osiem tysięcy na dwóch. I to jest pierwszy hostel, gdzie mamy balkon. No ja jak berety, idziemy, patrzymy i trzeci raz w trzech różnych częściach kraju spotkaliśmy tych samych Litwinów, rodzinkę.
Raz na safari.
Raz na safari, później w mieście trzysta kilometrów dalej i mijają dwa tygodnie i spotykamy ich pięćset, no a i później spotykamy ich w Dar es Salaam. No i oni byli w takim szoku, że coś niewiarygodnego, bo już...
Czteromilionowe miasto, cztery i pół miliona ludzi, pełno ulic, pełno wszystkiego i kurde spotykamy ich na jakiejś przypadkowej ulicy, gdzie mieliśmy iść drugą stroną, a poszliśmy w...
No. No.
A, ale chodź tędy.
No, tak.
I bach.
Ale zauważ, ile w ogóle przypadków spowodowało, że my jesteśmy teraz tu. To w ogóle ciąg zdarzeń, kilkadziesiąt różnych historii.
No właśnie.
I tutaj nagle oni. Oni jutro wylatują, mówią, na pewno już nas nie spotkamy. A ja mówię, tego nie wiecie.
O, my też mieliśmy być w pociągu dzisiaj.
Jakby ktoś chciał sobie zrobić pieczątkę dowolnej instytucji, bo na przykład będzie mu potrzebna do czegoś, to tutaj chłopaki i dziewczyny zrobią wszystko. Każdą dowolną pieczątkę. To takie ładne miejsce tutaj. Meczet z gwiazdą na górze. Ja bym poszedł tam albo tam. Idziemy w porcie wybrzeżem. Kolonialna zabudowa. Tutaj są budynki z lat trzydziestych albo i wcześniejszych. Tak one wyglądają. Na zewnątrz, a tak w środku. O, tu pan pieniądze stare ma. What is this one? With the hole. It's Tanzanian?
East Africa, Tanzania, Uganda, Kenya, Doa, Doa.
East Africa. dziewięćset szesnasty. Stare pieniądze, jak ktoś zbiera, to może tu kupić tanio. How much is this one, brother?
Three thousand.
three thousand.
Yes.
Czyli cztery złote pięćdziesiąt groszy. Ja kupował nie będę, bo nie zbieram.
Ale fajnie z dziurką.
Ale fajne z dziurką. Generalnie właśnie w takich miejscach myślę, że jakbym potargował, to bym go nie za cztery pięćdziesiąt, a za trzy złote kupił. And this one?
Yeah. Three thousand.
three thousand. Thank you, brother.
Okay.
See ya.
Ah, bye. Wszyscy czekają na prom w kolejce. Chcą się dostać na wyspę. Pewnie o nazwie Zanzibar albo jakąś inną. Czy ja chcę iść na ten fish market? Maciej powiedział, że nie wejdzie. I o ja się kręcę. Czegoś takiego to nawet chyba na tamtym nie czułem.
Chyba popełniliśmy ten błąd z tą rybą jednak.
Ja pierdzielę, ale wali.
Już wiem, co tak jedzie. To tak śmierdzi. Te rybki. Co ty robisz, chłopie, tym kijem tu grzebiesz? Idziemy, dawaj. Wciągaj powietrze i ognia do środka. O, grają, grają, fajna gra. Nie znam, nie znam.
Jambo, jambo.
Poa, brother.
How are you? You know, yeah, you know, speaking Swahili little, little.
All good, all good. Yes, yes.
Yeah, welcome, my friend. Welcome.
Karibu, tu jedzenie się przygotowuje z tych ryb. Ja pierdzielę, musimy się stąd wydostać. Chciałbym ci to nagrać, pokazać. Patrz na Maćka, on spierdziela, bo będzie żygał. No naprawdę, smród jest obrzydliwy, to też się nie da opisać, nie? Co powiesz?
Wychodzimy.
<laughs> Wow, ale atmosfera pracy, szok! Dziecko ma urodziny i w K F C po prostu pracownicy robią show tylko po to, żeby było mu przyjemnie. Naprawdę to jest niesamowite, jak oni się w tej pracy fajnie bawią. Atmosfera jest super. A wcześniej jak nam wydawali e, żarcie, to też na kuchni było naprawdę świetnie. Z uśmiechem, z radością, gdzieś tam sobie śpiewali na kuchni. No tak powinno się pracować. Praca powinna przynosić radość, a nie tylko pieniądze. I nieważne co robisz, pracujesz w K F C, które powiedzmy sobie szczerze jest po prostu junk foodem, czy pracujesz w jakimś super wypasionej firmie. Najważniejsze, żeby się dobrze bawić, żeby mieć z tego radość. A my z Maćkiem stwierdziliśmy, że mamy dość tego jedzenia tutaj lokalnego. No i po prostu zrobiliśmy, co zrobiliśmy. Poszliśmy do K F C-ka i zjedliśmy jedzenie.
Mamy najlepszy bar.
Tak, i to jest bardzo smaczne w porównaniu do tego, co jedliśmy do tej pory, więc nie jest źle, jest fajnie. No i gratis, takie show, naprawdę rewelacja. Trzeci raz nad Oceanem Indyjskim. Wschodnia strona Afryki. Miało nas nie być tutaj wczoraj. Miało nas nie być tutaj dzisiaj. Mieliśmy już być w pociągu do Zambii dawno, dawno temu.
I znowu jesteśmy. I patrz, jaka krystaliczna woda. Patrz, jak pięknie. To miejsce, ta plaża, to się nazywa Coco Beach. I uwaga. Jest to sześć kilometrów od centrum, od portu rybnego, gdzie śmierdzi strasznie, to wiesz. Tam jest ten port. Trzeba pójść w lewo. sześć kilometrów, godzinka, ale można tuktuka wziąć za dwa tysiące, czyli trzy złote. Idzie tu podwiezie. Tak też zrobiliśmy. Kierowca wprawdzie był pijany, naćpany, jakiś taki dziwny, ale dowiózł nas całych i zdrowych. No i teraz taka akcja, że tam przy porcie woda tak śmierdziała, była tak brudna, że ja mówię, nie ma szans, żebyśmy się kąpali. A tu nagle sześć kilometrów dalej wpływa rzeka, cały ten syf tam zabiera, a tu jest jakiś prąd, który powoduje, że czysta woda tam wpływa, ta brudna nie cofa się, brudna płynie tam, czysta jest tu. Więc jak będziesz w Tanzanii, w Dar es Salaam, to na Coco Beach, tu masz mnóstwo restauracyjek, od nasrania ich i oni tutaj te ryby z tego targu rybnego, no rozumiesz, w tym głębokim tłuszczu i ty to później tego tam. No i teraz idziemy pływać. I tu jest zaleta podróżowania we dwóch. Dwie osoby. Dlaczego? Dlatego, że jedna osoba idzie pływać na totalnym luzie i zapomina o wszystkim, a druga osoba pilnuje gratów. Paszporty, karty kredytowe, pieniądze, bilet na pociąg, inne papiery, dokumenty, cały plecaczek, kamera, aparat, powerbanki, telefon, wszystko. Więc to jest naprawdę duży plus, że jest się w dwie osoby, bo wtedy na pełnym luzie. Trzy tygodnie włóczęgi po Afryce za nami. No i utknęliśmy tutaj w tej Tanzanii. Dzisiaj była taka akcja, że przyjeżdżamy na dworzec obładowani, kupę jedzenia, sześć, sześć butelek wody półtora litrowych. Mnóstwo rzeczy nakupiliśmy na tą podróż tym pociągiem, no bo mamy drugą klasę, więc nie wiemy, jak tam z żarciem będzie. A nie chcieliśmy kupować przez okno. No i co? I okazuje się, że pociągu nie ma. Może będzie jutro. To jest Afryka. On może się spóźnić. I to dosyć długo i mocno. No i trzeba się wyluzować, w ogóle się nie przejmować. Więc siedzimy w Tanzanii. Poszliśmy na tą Coco Beach. No i to jest najlepszy pomysł, bo de facto ten zgiełk miejski strasznie osłabia, strasznie męczy. A tu jest naprawdę chillaucik. Tu jest tanio, ciepło, ładnie, przyjemnie, egzotycznie i fajnie. Tanzania jest fajnym krajem. Przejechaliśmy pół kraju, wzdłuż i wszerz. Zajęło to grubo ponad dwa tygodnie. Podróżowanie autostopem jest świetne w Tanzanii. Ludzie się zatrzymują, bo widzą białego człowieka, który macha, więc z ciekawości się zatrzymują albo żeby pomóc, bo nie rozumieją idei autostopu. Ci wszyscy ludzie, których zatrzymywaliśmy, de facto nikt nie wiedział, co to jest autostop. <laughs> Więc to było dla nich wielkie zdziwienie i zaskoczenie.
I to było fajne. Spotkaliśmy dwóch fajnych gości, dzisiaj też jednego Anglika, którzy podróżują po Afryce rowerem. Też bardzo fajny pomysł, może kiedyś spróbuję. No i naprawdę jest tutaj bardzo bezpiecznie, bardzo tanio, bardzo przyjemnie i bardzo przyjaźnie. Oczywiście jest dramat z warunkami higienicznymi, to musisz wiedzieć, to tutaj jest masakra. Kible, podrabiana woda, jedzenie, które jest paskudne, to jest słabe, jak się tak podróżuje niskobudżetowo. Ale tak poza tym, jeżeli olejesz to i masz to gdzieś, to naprawdę Afryka, a szczególnie Tanzania, świetne miejsce do tego, żeby fajnie spędzić czas, spotkać fajnych ludzi.
Kama mimi napambana nikutunze wewe, mbona leo unafanya mambo kama mwewe?
Yeah.
Ah, tena unawafata au wenye mapene, sikujua napanga uniache wewe, na kama nilifosi mikuwa na wewe, I'm sorry.
Mm, mm, mm.
Mwambie huyo beka asongeshe bori, mimi na wewe seka wake ni magori.
Oh, let now. Zigida.
Mm, umekuwa mateka utambi kolovoi. Wow, wow.
Koroboi.
Undertaker.
Tika.
Eh, Undertaker.
Tika, tika, tika,
Eh.
Undertaker.
tika, tika, tika,
Undertaker. Undertaker.
tika, tika, tika.
Undertaker. Undertaker.
Let's good. Mimi nikitaka kuimba mzungu anacheka, msione kama wana tumeboreka.
Ah.
Sikuimba tunajua kitambo tupo kwenye gemu na hatuna mademu. Ukiona tuna force, tuna force tupate mashemu. Tupo na wazungu hapa, tupo bichi koko.
Oh yeah, yani umenifanya nijute mm, kukupenda we eh, oh mwana we oh mwana we, yani umenifanya nisuse kupenda mwingine yeah.
Suse.
Oh mwana we eh, oh mwana we mm, ah, baby I was give hurting my love me, my love me, my love me, yeah. No, oh, oh. Yani kama sini tulipo watuigize, ulinipenda mie, kumbe ulikuwa unaniongopea awe shetani. Hey, yeah. Nilikufanya ma
Yeah, katika uombaji Mungu kanipa kipaji, kipaji cha uimbaji sio kipaji cha uchezaji, kipaji cha uchezaji, kipaji cha uimbaji, vyote ni vipaji tofauti ujuaji. Yeah. Shavuka maji toka bara nipo Zenji, shakuwa mwenyeji, mboliboli ni amani, mgeni haji paka nugwi kule bichi kwa wahuni mabichi boy, inakuwaje masera show kali boy. Again sijasikia show kali boy. Inakuwaje masera show kali Inakuwaje masera show kali boy. Again sijasikia show kali boy. Naruka masamba soti mtapiga saluti wenye nyumba za makuti na kuja na kiberiti vunjika kabiskuti tembea kama robot.
Ya Kiingereza, ngoja nimwimbie Kiingereza.
Yeah, oh my baby, I got you for me. I post T V, I wish call me. You my best, I got you like me. Shopping twende kali yako shimoni.